Cześć! Cudowne lato niestety dobiega już końca. Pożegnajmy więc je z nutką szaleństwa, z odrobiną koloru, e, dlatego dzisiaj przygotowałam dla Was taki oto makijaż dzienny, kolorowy, e, mocno kolorowy, ale dlaczego nie? Jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonać taki makijaż, zostańcie ze mną. Swój makijaż rozpoczynam od nałożenia podkładu w musie. Jest to podkład matujący w odcieniu Nude. Podkład nakładam za pomocą zwilżonej gąbeczki, dzięki temu łatwiej mi się go rozprowadza. Aby zatuszować zasinienie pod oczami, nakładam korektor rozświetlający Magix w odcieniu Illuminating Light. Delikatnie go wklepuję, aby uzyskać jak najbardziej naturalny efekt, a przy tym mocne krycie. Pudruję twarz pudrem prasowanym z serii Luxe w odcieniu Fair Silk. Modeluję twarz za pomocą kuleczek brązujących w odcieniu Dark. Brwi podkreślam jak zwykle zestawem do stylizacji brwi. Zabezpieczam powieki bazą pod cienie. Najjaśniejszym cieniem z paletki cieni do powiek Luxe Cocoa Couture rozświetlam wewnętrzny kącik. Następnie na środek powieki nakładam piękny, delikatnie różowy odcień. A w kąciku zewnętrznym nakładam najciemniejszy brąz.
Dolną powiekę podkreślam konturówką do oczu w odcieniu Cosmic Brown, a następnie delikatnie ją rozcieram palcem. Kreseczkę maluję za pomocą precyzyjnej konturówki do oczu Always On Point. Jest to konturówka w odcieniu Molten Plum. Aby delikatnie podkreślić kolor fioletowy, w zewnętrznym kąciku podkreślam tą kreseczkę cieniem z palety cieni Luxe Sophisticated Violets w tym najjaśniejszym, pięknym kolorze fioletu, zewnętrzny kącik tym najciemniejszym. Pozostaje jedynie wytuszowanie rzęs tuszem do rzęs serii Luxe. Pamiętamy również o dolnych rzęsach. Trzeba dodać twarzy odrobinę świeżości, dlatego nakładam na kości policzkowe róż sprasowany w odcieniu Classic Aura. Do makijażu ust użyję dwóch szminek serii Ultra Color. Będzie to pomadka w odcieniu Bright Nectar. Jest to przepiękny kolor pasujący do mojej bluzeczki. I ten odcień nakładam na środkową część ust. Stworzę taki um, makijaż ust um, ombre. Aby osiągnąć taki efekt, zewnętrzne kąciki wypełniam ciemniejszą pomadką w takim fuksjowym kolorze, a dokładnie w kolorze High Def Plum.
I tak prezentuje się gotowy makijaż. I co powiecie na takie zestawienie kolorystyczne? Możecie oczywiście bawić się tym makijażem, usunąć na przykład mocne usta, pozostawiając je w wersji nude, bardzo delikatnej, jak również możecie zostawić tylko i wyłącznie takie mocne usta, a zrezygnować z fioletowej kreseczki na górnej powiece. Bawcie się makijażem, po to on jest. Ja uwielbiam takie e, dosyć intensywne zestawienia kolorystyczne. Lubię się tym bawić. Mam nadzieję, że Wy również. Dajcie znać w komentarzach poniżej. Pamiętajcie również, że codziennie na naszym kanale pojawiają się nowe filmiki. Zapraszam do subskrypcji kanału. I to by było na tyle. Do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa!